Dziś jesteśmy przy opuszczonym wesołym miasteczku na Litwie, niedaleko Wilna. Tak naprawdę o samym obiekcie za bardzo nie możemy za dużo powiedzieć, z tego względu, że to był taki przypadek, że udało się je znaleźć. Nie wiadomo do końca, kiedy było opuszczone. Jednak wygląda całkiem fajnie. Jak widać, diabelski młyn. Jakieś rakiety. Też jakaś karuzela. Jak widać, jest to dosyć bardzo mocno zdewastowane, więc pewnie to było już ładnych kilkanaście lat temu zamknięte. W takiej rakiecie tu widzimy następną karuzelę, jeszcze widać, że się kręci. O, a tutaj właśnie była jedna z moich ulubionych zabawek w Wesołym Miasteczku. Samochody. Jak widać, pozostawały same wraki. O, tu jest więcej samochodów. Tutaj następna karuzela. A tutaj widać budynki kas. Podchodziło się w tym miejscu po bileciki do takich okienek. Jak widać, jest to dosyć bardzo mocno zdewastowane. Trzeba uważać, bo jest multum natłuczonego szkła. Tu jesteśmy w środku. Nie wiadomo, co tu się mieściło, czy jakieś jeszcze inne atrakcje. Być może tak. O, widzimy jakieś automaty do gry? Tak. Jakieś automaty. Prawdopodobnie to były chyba kręgle, jak dobrze widać.
Tak, kręgle, jakieś mini kręgle. Tutaj niestety nie wiadomo, co to była za maszyna. Tutaj ciekawy obiekt, tutaj widać była największa atrakcja Wesołego Miasteczka. Bo mini kolejka górska. Czy może nie taka mini, bo dosyć to okazale się prezentuje. Tu właśnie widzimy wagonik, który jeździł po tej kolejce, w tych torach. Tutaj jakieś kolejne urządzonka. Ale takie młoty chyba do góry właśnie to podbijały do góry. Obracając się w koło jak huśtawka. Tu widzimy jakaś scena. Ławki, może się tu też odbywały jakieś imprezy okolicznościowe. I kolejna karuzela, takie parasoleczki. A tu znowu huśtawki, takie łódki. Jeszcze można się pobujać. Też jakaś była budka, ale ona jest już całkowicie zniszczona, rozwalona. Tu też pozostałość po jakimś urządzeniu, ale też po jakiejś karuzeli pewnie, ale widać, że jest już rozebrana. I ciekawe, czy po prostu już ta rozbiórka tej karuzeli się nie zaczęła. Bo jak widzimy, tu budynek jest w trakcie rozbiórki. Tutaj już są elementy metalowe zdemontowane. Kolejka, jak widzimy, nazywała się Jet Star. To chyba było też wejście obsługi. O, tutaj była cała konsoleta właśnie obsługi tej kolejki. Jak widzimy, było kilkanaście jakichś przycisków, kontrolek.
Jak widzimy, dok serwisowy dla wagoników. Tutaj pewnie wjeżdżały po zamknięciu miasteczka. Jeszcze zostały jakieś koła, łożyska, oleje. Tutaj widzimy jeszcze jakiś wielki hangar, który znajduje się właśnie nieopodal tej kolejki. Jestem ciekaw właśnie, co to się mieściło. Może uda się właśnie wejść do środka, ale widzę, że się już uda.
Gówno, kurwa.
O kurcze, ale fajna kolejka.
O kurwa. O kurwa.
Ale wypas. Jesteśmy przy diabelskim młynie. Spróbuję tam wejść do środka, zobaczyć, jak tam wyglądało. Czy na górę do środka. O kurczę. Tak się właśnie prezentował diabelski młyn. Jakaś tabliczka znamionowa, ale niestety napisane jest po litewsku, więc nic na to za bardzo nie mówi. A tak właśnie wyglądały te wagoniki, czy tam siedziska. I siadało się w koło, trzymało się takie kierownicy, czyli obstawiam, że jeszcze to się obkręcało dookoła.